Nazywam się Olivia Dycewicz, jestem nauczycielką biologii w dwujęzycznej szkole podstawowej Atut Fundacji Edukacji Międzynarodowej we Wrocławiu.
A ja, mam na, ja się nazywam Alicja Podstolec, pracuję w Szkole Salezjańskiej w Zabrzu, uczę języka polskiego, głównie w liceum, a od tego roku też w klasie czwartej. Tak, dziękujemy za te brawa, bo wiemy, że już obiad czeka, także
Przyspieszamy. E, coś w ogóle o, o gamifikacji. E, gamifikacja to jest tak naprawdę wykorzystanie tych mechanizmów, które uczniów zachęcają do grania, na przykład w edukacji. E, I no, co do tego, że gry wciągają, nie mamy żadnych wątpliwości. I czy to są gry na telefon, czy to są gry komputerowe. Uczniowie bardzo chętnie w to gramy, my czasami bardzo chętnie w to gramy. Jak się wciągniemy w jakieś układanie klocków czy czegoś na telefonie, to ciężko nas oderwać.
niektórzy z Państwa teraz też grają.
<laughs> Także e, wiemy, że działa, to teraz sprawdźmy, co w tym jest takiego wciągającego. E, uczniowie grając w gry osiągają jakieś cele. Sami sobie mogą te cele wyznaczać, albo gra im te cele wyznacza. E, widzą na bieżąco swoje postępy, jakie czynią podczas tej gry. Widzą też poziomy, na jakich się znajdują, czyli mogą też w grze awansować. E, uczniowie podejmują się wyzwań, czasami są to, sami te wyzwania wybierają, czasami gra e, narzuca im jakieś zadania obowiązkowe. E, dostają nagrody, dostają punkty. W trakcie gry, szczególnie tych gier najbardziej wciągających, dziecko jest cały czas na bieżąco nagradzane. Tu masz diamencik, tu masz punkciki. E, jest też w grach coś, e, coś co um, nasz taki nawyk, nałóg wręcz kolekcjonowania potrafi zaspokoić. No bo kto z nas czy kiedyś czegoś nie kolekcjonował? Czy to były monety, karteczki do segregatora, czy karty do, do automatu telefonicznego, czy może jeszcze coś innego? Kolekcjonujemy. Dobrze, szef mi pokazuje, że mam stanąć bliżej. E, no i rankingi. E, rankingi mogą uczniowi pomóc sprawdzić, jak wypada na tle klasy. Mogą też wprowadzać dodatkowy element rywalizacji, aczkolwiek nie muszą.
No i teraz dlaczego my sięgnęłyśmy po tę metodę na naszych lekcjach? Po pierwsze, byłyśmy przekonane, że to zaangażuje naszych uczniów. I tak się też stało. Oni z ekscytacją czekali na kolejną misję, na kolejną lekcję, na, na to, co znowu będą robić. Ale to nie jest tylko nasza taka, takie przypuszczenie, przeczucie, obserwacja. Wczoraj mówił o tym profesor Duch. Gamifikacja angażuje nasz mózg. Mózg lubi wyzwania.
E, uczeń w trakcie grania w tą grę, którą my mu zaproponujemy, nie zawsze nawet wie, że się uczy. On się po prostu aktywizuje, angażuje, wciąga się w jakąś grę, czy wciąga się w fabułę. Natomiast to też zadaniem nauczyciela jest, żeby później uczniowi pokazał, zobacz, zapamiętałeś, nauczyłeś się, rozumiesz.
Do celu, który uczeń sobie postawi, może dojść różną drogą. Musi zatem za, najpierw ten cel wybrać, a potem zaplanować, w jaki sposób go osiągnie.
To, co wczoraj Dorota też mówiła na swoim wystąpieniu. My tutaj trochę tak naprawdę zdejmujemy z barków nauczyciela tą gigantyczną odpowiedzialność, a przekładamy na barki ucznia, bo przecież o to chodzi w edukacji, żeby ten uczeń stawiał sobie cele i samodzielnie do tych celów dążył, ale potem też samego siebie z tych celów wywiązywał.
Ale na nasze barki są też złożone pewne obowiązki, jak kształtowanie kompetencji kluczowych. I to, w jaki sposób zaplanujemy i zaprojektujemy naszą grę, wspomaga właśnie ten nasz obowiązek realizować, bo to my, jako nauczyciele, eksperci, planujemy to, jakie misje będą wykonywali nasi uczniowie, no i jakie kompetencje będą rozwijali.
No i oczywiście gamifikacja jest alternatywą dla szkolnej rutyny. Jeśli czujemy, że zaczęliśmy wpadać, że cały czas robimy to samo i w tej samej kolejności, to naprawdę bardzo, bardzo zachęcam do odważenia się i do spróbowania. To jest alternatywa nie tylko dla uczniów, ale też alternatywa dla nauczycieli. I teraz zaprezentujemy po jednej naszej przykładowej grze. Mamy tych gier więcej. Ja chciałabym Państwu pokazać Tropy zbrodni. Tropy zbrodni to jest gra dla uczniów klasy ósmej i obejmuje to zakres genetyki. Uczniowie na pierwszej lekcji biologii w klasie ósmej, jak tylko przychodzą, dostają list. Jest to list od szefa jednostki śledczej policji. Dowiadują się, że właśnie zostali przyjęci do tej jednostki śledczej i po, powinni teraz rozpocząć pracę nad badaniem tajemniczej sprawy, jak zresztą można zobaczyć. E, Uczniowie wykonują różne misje i w ramach tych misji otrzymują później punkty, które mogą wymieniać na różne przywileje. Tak mniej więcej jest skonstruowana tabela, gdzie oni na, na bieżąco mogą śledzić swoje postępy. I tak, możemy zobaczyć, że ponieważ gra jest w ogóle osadzona na blogu, na Blogspocie, w internecie, to nie chciałam, żeby uczniowie widnieli tutaj z imienia, nazwiska, więc każdy na początku też wymyślił sobie jakiś nick, jakiś pseudonim, pod którym występował. Niesamowite są, po prostu y, pisownia oryginalna. Y, I uczniowie zdobywają dwa rodzaje punktów. Są to punkty wiedzy i tropy. Punkty wiedzy przekładają się na awanse, bo chciałam, żeby uczeń tych punktów nie mógł tracić, żeby mógł je tylko zdobywać, no bo przecież na tym uczenie się polega. My tylko zdobywamy tą wiedzę. Także punkty wiedzy przekładają się na poziomy awansów. E, uczeń oczywiście dowiaduje się, ile musi mieć punktów, żeby wejść na jakiś wyższy level, a też drugi rodzaj punktów, tropy. I tropy uczniowie zbierają, aby móc je wymieniać na przywileje, więc to jest taka waluta w tej grze.
Jest jeszcze jedna dodatkowa rzecz i to są odznaki specjalne. Odznaki specjalne, one właśnie mają zaspokoić tą chęć kolekcjonowania. I to jest fantastyczne, bo one nic nie dają. Nic. I proszę zobaczyć, to jest chyba sprzed roku screen. E, oni chcą je zdobywać. Oni muszą wykonać jakąś misję i trochę więcej. I oni robią to trochę więcej, bo chcą mieć odznakę. E, co w, co w ogóle może być taką misją? E, misją mogą być takie typowe formy, które i tak zawsze w szkole występują. Kartkówka, sprawdzian, prezentacja, odpowiedź, aktywność na lekcji. To wszystko może, możemy dalej wykorzystać w tej grze. Tylko pod jakąś fajną nazwą pasującą do fabuły. Więc na przykład u mnie kartkówka z ostatniej lekcji to jest nieprzespana noc. E, możemy też mieć jakieś przesłuchanie świadków czy zebranie odcisków. Ale tak naprawdę wszystko, co tylko chcemy robić w szkole, możemy podciągnąć pod fabułę swojej gry. I przykładowo, u mnie uczniowie, e, jeśli chcą nauczyć się definicji i pokazać mi, że znają definicję, to wspólnie tworzą encyklopedię kryminologii. Jeśli e, na lekcji rozdzielam tematy do prezentacji, które chciałabym, aby uczniowie zrobili, uczniowie słuchają też tematów innych osób, bo mogą dostać dodatkowe punkty za to, że znajdą jakieś ciekawostki do prezentacji innej osoby, czyli już tak naprawdę rozwijają swoją wiedzę nie tylko z tematu, który sami dostali. E, to mogą być wiersze, piosenki. E, miałam już w ogóle e, odę i miałam też jedną, jeden tren. Także formy są różne. Co nam tylko przyjdzie do głowy, to możemy im zadać. No i e, te przywileje, bo mówiłam, że trop to jest waluta i coś sobie za tą walutę można zakupić. E, przywileje, e, oczywiście nie wszystkie uczeń może kupić od razu. Po pierwsze musi uzbierać odpowiednią ilość tropów, po drugie też wiele z tych przywilejów może kupić dopiero od jakiegoś levelu, czyli musi zdobyć ten poziom, żeby móc sobie coś zakupić. To też dodatkowo motywuje. A co uczniowie mogą kupić? Niektóre z tych rzeczy to są rzeczy, które i tak zazwyczaj dostawali. Czyli na przykład informacje ode mnie w trakcie pisania sprawdzianu, czy to zadanie jest dobrze wykonane. Uczniowie bardzo chcą to wiedzieć, często o to pytają, zazwyczaj nie dostają tej informacji, ale stwierdziłam, czemu nie? Kup sobie, wypracuj to, zapracuj na to, to ja ci powiem na tym sprawdzianie, czy ty masz dobrze to zadanie, czy nie. E, albo wyjścia na noc biologów, noc laboratoriów. E, I takie wydarzenia, e, jesteśmy we Wrocławiu, więc uniwersytety mamy na miejscu. E, uczniowie, jeśli jest gdzieś ograniczona liczba miejsc, mogą sobie kupić pierwszeństwo do tego, żeby uczestniczyć w takim wydarzeniu. I inne przykładowe formy. I już na samym początku, w tym liście od szefa jednostki śledczej, dostają swój plan. I to jest największe wyzwanie dla nauczyciela przy tworzeniu gamifikacji, czyli zaplanować całą tą formę.
Ja e, z genetyki mam dziewiętnaście lekcji. Zajmuje mi to pół roku, bo mamy mało biologii w tygodniu. E, I e, uczeń widzi, że na pierwszej lekcji jeszcze się jakieś formy nie pojawiły, potem dopiero zobaczył, że później pojawiła się jakaś nagła akcja. Na drugiej nie, ale na trzeciej już nieprzespana noc, kartkówka z ostatniej lekcji, z tej drugiej lekcji. Na czwartej lekcji nieprzespana noc e, oraz jeszcze dodatkowo przesłuchanie świadków. Chętni uczniowie, e, aktywni uczniowie na lekcji już mogą dostawać dodatkowe punkty, więc uczeń dokładnie wie, co go czeka i za to uczniowie klas ósmych są naprawdę wdzięczni, bo ich czekają egzaminy. Ich męczą poloniści, ich męczą matematycy i męczą ich angliści głównie, więc z biologii mają spokój, oni dokładnie wiedzą przez pół roku, co ich czeka na której lekcji. Na której lekcji będzie kartkówka, na której lekcji będą karty pracy, na której lekcji będzie sprawdzian, co będzie na której lekcji, oni to wiedzą już od początku. Oni sobie tylko na początku lekcji wyciągają karteczkę, odhaczają dzisiaj czwarta lekcja.
Drugą grą, o, którą, o której chcielibyśmy Państwu opowiedzieć, jest Reporterskim Okiem. To jest gra, która powstała w ubiegłym roku w czasie zdalnego nauczania dla klasy drugiej liceum, gdy mieliśmy omawiać lalkę. Otóż na pierwszej lekcji okazało się, że w Kurierze Warszawskim poszukują redaktorów, ponieważ Warszawa huczy od plotek na temat Wokulskiego. I moi uczniowie podjęli staż w redakcji Kuriera Warszawskiego i trzy najlepsze osoby miały otrzymać pracę w tejże redakcji. Jak, jak Państwo widzą, to jest taka tytułowa plansza tej gry, była fabuła, zasady cały czas dostępne i podobnie jak u Oliwii, tabela punktacji, gdzie mogli na bieżąco swoje wyniki śledzić. Jak przebiegała nasza gra? Otóż ja pracuję w liceum na rozszerzeniu osiem godzin w tygodniu. W związku z tym moje dwanaście lekcji z lalki to było trochę ponad tydzień, więc musieliśmy bardzo zintensyfikować tą grę. Każdy dzień gry to był, to było jedno wydanie gazety, no bo pracujemy w Kurierze Warszawskim. I to wydanie gazety było podporządkowane jakiemuś... Coś się stało? Wyżej? Jeszcze wyżej? Jeszcze wyżej? Mhm. O, teraz już widać. Tak wyglądało taki typowy dzień, czyli były zadania obowiązkowe, to są te tutaj, i było zadanie dodatkowe tutaj. I proszę zobaczyć, że w tych zadaniach obowiązkowych robiliśmy to, co jest tu sporo polonistów, zawsze robimy. Czyli układaliśmy losy Stanisława Wokulskiego, to był Learning Apps. Potem uczniowie przygotowywali indywidualnie komiks z epizodem z życia bohatera. Poznawali dwie aplikacje. Moment.
Przepraszam, przepraszam. Teraz. Tutaj była, był link do aplikacji do komiksów, a tutaj, gdzie mają go umieścić. Mogli wtedy też nawzajem patrzeć, co zrobili. A później, ponieważ to były blok trzech lekcji, rozwiązywaliśmy pewną zagadkę, a mianowicie ile pieniędzy ma Wokulski. I wtedy też okazało się, że Lalka wcale nie jest książką o miłości, tylko pieniądzach. I to całkiem dużych. Pewnie zauważyli Państwo, że wtedy przypadły też walentynki. Niestety czternastego lutego ubiegłego roku to była niedziela. W związku z tym no, przygotowaliśmy wydanie specjalne gazety. To było wydanie, w którym mogli wziąć udział tylko chętni uczniowie i mieli przygotować opis idealnej randki według jednego z bohaterów literackich. To było przełamanie mojej rutyny, bo proszę mi wierzyć, że pomysł na randkę Juliana Ochockiego na przykład jest wyjątkowy. Tak. I teraz... Nie, Julian Ochocki miał nadzieję, że mu nie będzie przeszkadzała w eksperymencie. Proszę Państwa, wszystkie zagadnienia, które zawsze robiłam, omawiając lalkę, zostały tutaj wplecione w grę. Niektóre z nich, niektóre z prezentacji, które wykorzystywałam, wplotłam tutaj. Zadania obowiązkowe były wykonywane zawsze na lekcji. Chodziło też o to, że to jest, mamy dużo godzin w tygodniu, oni by nie dali rady robić tego w domu. Tutaj też zadania dodatkowe były zawsze indywidualne i one już pogłębiały znajomość lektury. No właśnie musieli się wczuć, no bo co takiego mógłby powiedzieć na przykład pan Łęcki o Wokulskim? Robili wywiady, tak? Pracowaliśmy w gazecie. Mało tego, do fabuły gry wplotłam też obowiązkowe zadanie maturalne. Oni nagrywali maturę ustną, do, temat dotyczył lalki, no i przesyłali mi nagrania. To był ostatni dzień naszej gry. Tutaj kilka efektów. U góry komiks wykonywany na lekcji, wrzucony do Wakeleta, jeden z wielu. Reklama sklepu Wokulskiego. Chmura wyrazowa charakteryz- charakteryzująca Rzeckiego. Tam dodatkowy punkt był za to, jeżeli ona w jakiś sposób kształtem nawiązywała do lektury. Instagram Izabeli Łęckiej, bo nie mają Państwo wątpliwości, że byłaby influencerką. Nie wiem, czy Dawid byłby w stanie z nią wygrać. I gazeta, to było ostatnie zadanie dodatkowe.
Mogliby, mogli napisać artykuł, który mógłby się ukazać w Kurierze Warszawskim. Tutaj są żale hrabiny Krzeszowskiej na okropne towarzystwo studentów. Gra kończyła się szesnastego lutego. Wtedy moi uczniowie dostali certyfikaty. Wszyscy imienne. Jak widzicie, redaktorem, właścicielem Kuriera Warszawskiego jest dyrektor mojej szkoły. Ja byłam redaktorem prowadzącym, opiekunem praktyk. One były imienne i spersonalizowane w zależności od tego, jak uczeń się zaangażował. Czyli nie dostali wszyscy takich samych. Tutaj jest jeszcze takim małym druczkiem informacja, że o wyniku postępowania rekrutacyjnego zostaną powiadomieni dwudziestego drugiego, czyli po prawie tygodniu. Ja po prostu musiałam posłuchać tych ustnych matur, a one jeszcze też były na punkty. No i dwudziestego drugiego podsumowaliśmy sobie całą naszą grę. Te dwie gry, które Państwo przed chwilą zobaczyli, o których Państwo usłyszeli, są zupełnie różne, prawda? Różne przedmioty, no bo co ma biologia z polskim wspólnego? Różny wiek uczniów, podstawówka, podstawówka i liceum. Różne miejsce osadzenia gry. Oliwia miała specjalny blok. Ja zrobiłam to w Geniali. Tak naprawdę to nie ma żadnego znaczenia, można mieć gazetkę w sali. Chyba że się jest zdalnie, no to wtedy już gorzej. No i różna długość gry, co też powodowało różne rodzaje zadań. Tak? U Oliwii pół roku, u mnie półtorej tygodnia.
Jeszcze dodatkowo moja gra zawierała takie elementy jak różne rodzaje punktów, że tam były te punkty wiedzy, były osobno tropy oraz też u mnie były przywileje, które uczeń mógł zakupić za tropy. No i też u mnie znalazły się dodatkowo odznaki specjalne, które uczeń mógł zdobyć i cieszyć się, że je ma.
Ale tak naprawdę podobieństw było znacznie więcej, bo nasi uczniowie mogli awansować. U Oliwii były to konkretne rangi w tym zespole śledczym. U mnie uczniowie na sam koniec dostali oceny, a o tym, jaka będzie skala tych punktów potrzebnych do zdobycia ocen, wiedzieli od samego początku.
Fajne jest to, że ja tak naprawdę niektóre z tych zadań to już miałam przygotowane od lat. I ja po prostu je robiłam na lekcjach. Potem tylko, kiedy ja już zaczęłam tą gamifikację, to mogłam wpleść te zadania w fabułę gry. Więc to nie było tak, że ja musiałam wszystko na pół roku od zera. Nie, ja całe mnóstwo tych zadań już wcześniej robiłam. Ja to po prostu wszystko ubrałam w ładną fabułę.
I uczniowie Oliwii i moi wykonywali zadania obowiązkowe, czyli te, które wprost realizowały podstawę programową, oraz dodatkowe, które rozwijały niektóre kompetencje.
I e, na początku każdej z tych gier uczniowie już, na, już e, wiedzieli, co ich czeka. Dzięki temu też mogli sobie jakąś strategię wypracować, natomiast nie znali jeszcze szczegółów. Czyli u mnie wiedzieli na przykład, że będzie kartkówka, ale jeszcze nie wiedzieli, jakie będą pytania, tak?
Uczeń sam decydował o tym, jaki cel sobie wybierze, a jeżeli już sobie go określił, to w jaki sposób do niego dąży.
E, obie podzieliłyśmy zadania na część obowiązkową i nieobowiązkową i tak naprawdę z tego też wynikało, że część obowiązkowa była realizowana na lekcji. E, odeszłyśmy całkowicie od zadawania obowiązkowych zadań domowych. Po prostu te zadania były dla chętnych.
No i zadania były indywidualne i grupowe. To też jest dosyć istotne, ponieważ gdyby były tylko indywidualne, to mogłoby prowadzić do bardzo niezdrowej rywalizacji. A jeżeli były też zadania grupowe, no to wymagały też współpracy i no, tych społecznych kompetencji.
E, jak już Ala wspomniała o rywalizacji, to jeszcze dodam, że właśnie starałam się od tego jak najbardziej odchodzić i na przykład, już nauczona później doświadczeniem pierwszego roku tej gry, e, tabelę wyników zaczęłam publikować alfabetycznie po ich nikach, a nie po ilości punktów, więc nie było tak, że na samej górze są ci, którzy prowadzą na przykład w tej tabeli. E, obie wpletłyśmy tutaj jakąś fabułę. Są tropy zbrodni, jest e, kurier warszawski, e, także fabuły bardzo różne. Fajnie, że udało nam się tą fabułę dostosować do zagadnienia, bo tropy zbrodni jednak do tej genetyki pasują, kurier warszawski do lalki też jak najbardziej, natomiast to wcale nie jest konieczność. Jeśli ktoś nie ma pomysłu na to, jaką fabułę wpleść, ona może być naprawdę fantastyczna. Ja słyszałam o grach, gdzie uczniowie na przykład e, biorą pod opiekę wirtualną kurę i muszą tej kurze na, na przykład zapewnić odpowiedni kurnik, mogą jej wykupić wycieczkę do spa i tak dalej, więc to naprawdę mogą być różne gry. Moja inna gra, międzygalaktyczne potyczki medyczne, to już w ogóle jest fabułą totalny odlot.
No i wreszcie postępy w grze widziane są na bieżąco. Uczeń na bieżąco widzi, ile, na jakim już jest poziomie i co jeszcze musi zrobić, albo jeżeli mu jakieś zadanie obowiązkowe nie poszło, no to może warto zrobić jakieś zadanie dodatkowe, no bo zależy mi na tej piątce z lalki. Nie? Proszę Państwa, to jest fragment ostatniego zadania obowiązkowego w mojej, w mojej grze. Była ankieta ewaluacyjna i kilka przykładowych odpowiedzi, które utwierdziły mnie, a Oliwia ma bardzo podobny odbiór, tylko nie ma screenów, z tego, że warto grać. Na pytanie, czy podobne zadania powinny być powtarzane, odpowiedź tak osiemdziesiąt sześć procent, może trzynaście procent, nikt nie powiedział, że nie. A uczniowie, który, którzy piszą, że jeszcze nigdy nie mieli tak fascynującego omawiania lektury, przypominam zdalnie, lalka, która zawsze jest na maturze, powodują to, że warto się angażować w coś takiego. Mało tego, proszę zobaczyć, tutaj w dwóch wypowiedziach to się pojawiło i to jest dla mnie ważne, że oni widzą, że to jest też nasz wysiłek. To nie jest tak, że oni są tacy bardzo roszczeniowi i im się należy. Oni doceniają też to, że my się staramy.
I tutaj przygotowałyśmy dla Państwa takie Q R kody, które sobie można zeskanować, żeby dosłownie przeniosło Was do tych naszych gier. I są tutaj tropy zbrodni, natomiast nie zobaczycie tej tabeli i tych ników, które tu prezentowałam, bo ja co roku tą grę resetuję i zaczynamy od nowa na blogu, dlatego zobaczycie już e, nową grupę uczniów, jeszcze świeże wyniki z pierwszej nieprzespanej nocy. E, natomiast e, Q R kod Ali.
Reporterskim okiem odnosi do kopii mojej gry, ponieważ w tej podstawowej grze oni nie mieli ników, tylko podpisywali się imieniem i nazwiskiem, na jednak RODO nas obowiązuje. My nie gramy jeszcze drugi raz w lalkę, no bo do lutego jeszcze trochę czasu, ale proszę Państwa, żyjemy w wielkim mieście, gamifikujemy w tej chwili dwudziestolecie międzywojenne.
I gdyby Państwo chcieli się dowiedzieć czegoś więcej na temat naszych działań, czy to na obszarach, w obszarach biologii, e, języka polskiego, czy ogólnie gamifikacji, to bardzo serdecznie zapraszamy na nasze e, fanpage na Facebooku. Dziękujemy.